Dzień dobry, Mateusz Furs, firma Inblock. W tym filmie opowiadam, jak prawidłowo wiercić i przygotowywać się do iniekcji rys w betonie. Zapraszam do kalkulatora.
Że jest to w zasadzie 3 w jednym, bo w zależności od grubości betonu będzie nam proponował różne trzy rozwiązania tego problemu. Kalkulator wiercenia do iniekcji rys w betonie. Startujemy. Otóż do prawidłowej iniekcji rysy w betonie potrzebujemy znać grubość betonu, który pękł. Bez tego w ogóle nie bierzemy wiertarki do ręki. Więc przyjmijmy na roboczo, że nasz beton, który pękł, to ma grubość 30 cm i w związku z tym, że rysa nigdy nie przecina tego betonu tak super, hiper równo, dla obliczeń tego kalkulatora z definicji wstawiłem jeszcze 5 cm przedłużenia otworu, ale to może być na przykład 4 cm. Może się okazać, że 5 cm przedłużenia otworu to jest to przedłużenie, czyli wiercimy, wiercimy, wiercimy. Teoretycznie, matematycznie przecinamy połowę grubości w tym miejscu, gdzie jest rysa, ale może okazać się, że rysa delikatnie jednak zbacza, nie przecina tak jak nożem, więc troszeczkę pogłębiamy ten otwór i to jest właśnie to pogłębienie. Ja wolę czasami jednak zrobić, że to pogłębienie jest delikatniejsze, to jest 4 cm. I dzięki temu będę za chwilę wiedział, jaką długość wiertła roboczo mam użyć, żeby wykonać prawidłowy otwór. No dobrze, więc 30 cm grubość betonu, musimy to znać. Albo z dokumentacji, albo pytamy osoby inżyniera budowy, tudzież kierownika budowy, albo idziemy gdzieś, jakkolwiek chodzimy po tym obiekcie i mierzymy. Musimy znać grubość betonu, który pękł. Bez tego nie rozpoczynamy wiercenia. No dobrze, skoro już to wiemy, widzimy na tym oto schemacie widok jakby w przekroju i widok rzut z góry, że w zależności od odległości od rysy, możemy być dosyć blisko, dalej, jeszcze dalej, musimy zmienić też kąt wiercenia. Jeżeli jesteśmy naprawdę blisko rysy, to musimy dosyć ostro wiercić w górę i im dalej jesteśmy od rysy, ten kąt nam się wypłaszcza. Najbardziej standardową wersją zdarzeń, taką, którą wszyscy wydaje się, że pamiętają, to jest kąt 45 stopni, tylko nie zawsze pamiętają, dlaczego tak jest i co się z tym wiąże. Nasza tabelka rozwiązuje ten problem, bo mamy tutaj całą litanię różnych kątów od 35 stopni, czyli taki naprawdę płaski, jeszcze dalej tutaj byśmy się znajdowali pod kątem 35 stopni przecinali, ale co za tym idzie, oczywiście długość tego otworu byłaby jeszcze większa i ostrzejsze, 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 ostrzejsze kąty aż do 60 kilku, czy nawet 70 kilku stopni, do 75 stopni. Czyli naprawdę z kolei prawie że pionowo, dosyć blisko rysy wiercone. Wtedy oczywiście długość otworu obliczeniowa jest dosyć krótka.
No dobrze. Także mamy różne kąty. Możemy sobie wybrać, jakie mamy wiertło, no bo jeżeli mamy dosyć krótkie wiertło i dłuższego nie mamy, no to musimy tutaj jakby pograć tym kątem i miejscem wykonania otworu. Bo proszę zobaczyć, że w zależności od kąta zmienia się nie tylko kąt, ale i odległość od rysy, w której rozpoczynamy wiercenie i długość otworu. To wszystko są zmienne, które ze sobą współpracują. Mamy tutaj jeszcze jedną rzecz, a mianowicie sugerowaną długość wiertła. Sugerowana długość wiertła to jest obliczeniowa głębokość otworu do przecięcia rysy w połowie grubości betonu, czyli to jest ten nasz punkt w samym centrum, plus ta literka D, czyli te nasze zdefiniowane wcześniej 4 cm. No dobrze, tak by to było. I tutaj mamy jeszcze odległość pomiędzy otworami po tej samej stronie rysy, czyli 27,6 cm wszędzie. Dla każdej wersji zdarzeń, jeśli chodzi o kąty, odległość pomiędzy otworami, czyli ta odległość tutaj po tej samej stronie rysy, czyli na przykład po stronie lewej, musi wynosić tyle samo. I później tylko dowiercamy po przeciwnej stronie rysy otwór pomiędzy tymi dwoma już istniejącymi. Tak by to było. To jest wersja zdarzeń taka podstawowa dla znakomitej większości przypadków na budowie, gdzie beton nie przekracza 60 czy 50 kilku centymetrów grubości. Co się jednak stanie, jeżeli przyjdzie nam się mierzyć z betonem grubszym niż 60 centymetrów? Ano, pojawia się dodatkowa wersja zdarzeń. Informacja o tym, że beton wynosi powyżej 50 cm i kalkulator prosi nas o wybranie jednej z poniższych opcji. I teraz do takiego betonu grubego, pękniętego możemy mieć dostęp tylko z jednej strony. Możemy mieć dostęp z dwóch stron, jeżeli to jest na przykład jakaś ściana i możemy przejść również na drugą stronę ściany i wykonać wiercenia z tej drugiej strony ściany. Albo możemy zapomnieć o tych dwóch pierwszych wersjach zdarzeń i wiercić tak jak dla betonu poniżej 50 cm, czyli też z jednej strony ściany, ale zaraz powiem, o co tutaj chodzi. Powiedzmy, że mamy dostęp tylko z jednej strony, a beton jest gruby. Taka prawidłowa szkoła iniekcji mówi, że musimy sobie wirtualnie ten gruby 60 albo nawet więcej centymetrowy beton podzielić w głowie na dwie połowy i każdą z tych połów osobno owiercić. To znaczy wiercimy tą bliższą nam połowę, przecinając znowuż tą rysę w jej połowie, czyli w połowie połowy, i drugi rząd otworów odsunięty nieco od tej rysy jeszcze dalej, żeby przeciąć tą drugą, dalszą od nas połowę znowuż w jej połowie. Tak powinno się wiercić grube betony, na przykład płyt fundamentowych, których grubość wynosi metr, 1,5 metra.
Tak to powinno wyglądać. Wiercimy jeden rząd otworów, wiercimy drugi rząd otworów, odsuwając się odpowiednio od rysy i dobierając odpowiednie kąty, tak żeby otwory przecięły nam tą rysę odpowiednio głęboko. Tak, że przy tej grubości 60 cm, a nawet większej betonu, mamy dostęp do tej ściany betonowej z dwóch stron. Skoro tak, możemy wiercić krótsze otwory, szczególnie jeden z tych rzędów będzie krótszym otworem, no bo będziemy po prostu wiercić z dwóch stron. Tak to będzie wyglądało. Czyli mamy dostęp z jednej strony ściany do rysy i z drugiej strony ściany do rysy. I możemy wykonać takie wiercenie, przecinając połowę, tą bliższą nam akurat połowę grubości betonu w jej połowie, zarówno z jednej strony, jak i z drugiej strony. Także tabelka ma dużo mniej wyników, ponieważ jest to lustrzane odbicie. Z obu stron będziemy mogli wykonać dokładnie takie samo wiercenie, dobierając odpowiednio kąt, odległość od rysy i długość otworu do przecięcia. I tak jak w przypadku zwykłego wiercenia, zwykłej rysy w cieńszym betonie, musimy dobrać tą parę wyników, a mianowicie odległość od rysy i kąt, tak żeby przeciąć rysę w połowie grubości tej części betonu, tej części, tej połowy betonu, którą akurat owiercamy i będziemy poddawać iniekcji. W ten sposób żywica rozpłynie nam się tutaj w połowie i w tej połowie i będziemy mieli prawidłowo zainiektowaną rysę w tak grubym jak ponad 60 czy nawet ponad 100 cm betonie. Świetna sprawa. Pokazuje to w ogóle, że jest coś takiego jak inne wiercenie niż tylko standardowe odsunięcie się trochę od rysy i 45 stopni. Owszem, dla grubych betonów trzeba to wykonać w ten sposób. Serdecznie polecam ten kalkulator. Dla takiego grubego betonu jest wybranie opcji wiercę jak dla betonu poniżej 50 cm, czyli dla betonu cieńszego. Jeżeli na przykład ta rysa jest ewidentnie szeroka, mocno pęknięta, no to trochę na własną odpowiedzialność wykonawca może wykonać wiercenie standardowe. Muszę powiedzieć, że niestety, nie wiem, czy tak jest dlatego, że wykonawcy o tym nie wiedzą, czy też po prostu wybierają tą wersję zdarzeń, ale często na przykład w płytach fundamentowych o grubości powyżej metra, 1,20 m i tak wiercą standardowo jeden rząd otworów, a jeszcze dodatkowo wcale nie przycinają tym otworem połowy grubości tej płyty fundamentowej, bo wiercą za blisko rysy i pod niewłaściwym kątem. No tak czy inaczej, może być wersja zdarzeń, że rysa jest na przykład mocno rozwarta i wiadomo, że ta żywica wpłynie w tą rysę i uda się ją rozprowadzić wzdłuż rysy prawidłowo. Wybieramy to rozwiązanie i wracamy do standardowej tabelki z pierwszej wersji zdarzeń, czyli dla takiego betonu cieńszego. Omawiałem go na przykładzie 30 cm, tutaj jest 60 cm, więc i długości otworów są imponująco dłuższe do przecięcia w połowie grubości rysy i sugerowana długość wiertła też jest odpowiednio dłuższa. Ja oczywiście proponuję wiercić te otwory kilkoma wiertłami, począwszy od wiertła rzędu 20 cm, 45 do 60, może nawet jeszcze jakieś pomiędzy wiertło jakiejś długości wstawić po to, żeby nie wiercić tak długiego otworu drogim 60-paro czy 70-paro centymetrowym wiertłem, no bo szkoda tych pieniędzy, szkoda tego wiertła, trzeba to podzielić na kilka długości. Tak to wygląda, więc tabelka jest znana, już ją omawiałem, to jest dokładnie ten scenariusz, czyli odsuwamy się o odpowiednią, podaną w tabeli odległość, dobieramy do tej odległości kąt i wiercimy otwór o obliczonej w tabeli długości. Dzięki temu wiemy zupełnie dobrze, jak mamy się przygotować, w sensie jaki sprzęt, a czasami to i nawet jaka wiertarka będzie potrzebna, żeby tak długie otwory wykonać. Także mamy kalkulator umożliwiający obliczenie, jak wiercić do iniekcji rys w betonie. Są to trzy wersje zdarzeń, standardowa do grubości około 50 cm i ten beton grubszy, który możemy wiercić z jednej strony albo z dwóch. No, uważam, że jest to naprawdę niezły kombajn wiedzy i pozwala też tak zrozumieć w ogóle, gdzie jestem, co robię, jakiego potrzebuję sprzętu, jak się poruszam na budowie. Świetna sprawa. Serdecznie polecam wszystkie te kalkulatory, szczególnie ten kalkulator do wiercenia do iniekcji rys w betonie. Mateusz Furs.
Ok, dzięki za uwagę. To tyle o tym kalkulatorze. Śledźcie kanał, ponieważ już pracuję nad następnymi kalkulatorami. Będzie piąty, szósty, siódmy i tak dalej. Także serdecznie zapraszam. Mateusz Furs, Inblock.